Mam nadzieję, że jeżeli oglądasz to wideo, to nie ustawiasz swoich bębnów w ten sposób. Także dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o ergonomicznym ustawianiu swojej perkusji, tak żeby to było efektywne, żeby też mieć taki komfort gry na co dzień w naszej codziennej właśnie grze na perkusji. Jest to temat bardzo często tak traktowany trochę po macoszemu. Mówię to głównie tak o sobie, no jeszcze w niedalekiej przeszłości można powiedzieć, ale wydaje mi się, że jest to też temat, który dotyczy bardzo wielu perkusistów, ponieważ jest to taki temat, na który po prostu często nie chcemy spędzać jakiejś tam nadmiernej ilości czasu, a jest on dość potrzebny, tak uważam. I teraz większość osób, właśnie szczególnie jakichś młodych perkusistów, ustawia swoją perkusję na pałę. Albo może też dlatego, że w taki sposób, jak gdzieś tam widziało na YouTubie, może u jakiegoś swojego ulubionego idola, tak, nie wiem, mamy jakieś takie charakterystyczne zestawy perkusyjne, konfiguracje, jak na przykład, nie wiem, Nicko McBrain, czy Simon Phillips, czy Neil Peart, czy Ian Paice, czy Lars Ulrich, tak? To są gdzieś tam ikony w ogóle światowej klasy, jeżeli chodzi o muzykę w ogóle, odbili jednak jakieś tam niesamowicie duże piętno na muzyce ogólnie. No i to, że oni ustawiają jakoś tam bębny w swój określony sposób, to trzeba sobie uświadomić, że im to zajęło tam x lat, żeby osiągnąć gdzieś tam ten pułap, że oni już wiedzą, że chcą mieć tak te bębny rozstawione i koniec, kropka, nie? I to, że oni ustawiają tak perkusję w danej taki sposób i my widzimy, że to jest fajne, ale nie wiemy, czy to jest jeszcze fajne dla nas. I to o tym się dowiadujemy dopiero po jakimś czasie, kiedy widzimy, że na przykład obijamy krawędzie, że na przykład talerze nam pękają, bo w zły sposób je po prostu ustawiamy. No ale przecież ten mistrz perkusji ustawił to w ten sposób, więc to na pewno musi być w ten sposób, bo on jest przecież mistrzem perkusji, koniec, kropka. Nie? No i właśnie chyba do końca tak nie jest. Tylko żeby o tym się przekonać, potrzebujemy kilku lat, czy nawet może czasem więcej doświadczenia. Mi na przykład uświadomił to, że no może nie do końca dobrze ustawiam swoją perkusję. To uświadomił mi Michał Jastrzębski, fenomenalny polski perkusista, i zwrócił uwagę u mnie właśnie personalnie, gdzie mieliśmy okazję się spotkać, że to nie do końca jest tak, jak być powinno. I teraz jak tą perkusję dobrze ustawiać? Oczywiście inspiracja jest jak najbardziej dobra, tak? Sam się inspiruję ogromną ilością różnych perkusistów, na przykład właśnie wspomniany Michał zainspirował mnie do tego, żeby nie grać już na centrali 22 cale, tylko spróbować na 20. Tym bardziej, że przyjmuję uczniów, bywa tak, że ci uczniowie często mają powiedzmy, nie wiem, 7-8 lat załóżmy, no i ta centrala 22 faktycznie może być trochę za duża, a centrala 20 jest taka bardziej uniwersalna, więc sprawdziło się to u mnie jak najbardziej mega.
Co więcej, używam na przykład Staxa po prawej stronie i to też jest inspiracja od świetnego australijskiego z kolei perkusisty Troya Wrighta, też świetny bębniarz. No i na przykład dalej, tak, dużo osób gra w taki sposób, że na przykład mają jakiegoś tam toma dziesiątkę, toma dwunastkę, tak, czy coś takiego. Ja z kolei jestem fanem jednego toma tylko przed sobą, bo wtedy mam tutaj gdzieś tam obok przestrzeń na jakiegoś tam cowbella, właśnie wspomnianego Staxa, czy inne tego typu instrumenty perkusyjne. No więc tak, to jest taki proces nauki, bym powiedział, na gdzieś tam całe życie. I teraz jak ergonomicznie ustawiać tą perkusję, żeby to było skuteczne i żeby był ten komfort z gry. Ćwiczenie jest tak banalne, że się dziwię naprawdę, że ja o tym tak późno w zasadzie usłyszałem, bo to powinna być jedna z pierwszych lekcji, to w ogóle wszyscy powinni bombardować to, tak? Tak? Ludzie, którzy wrzucają różne treści perkusyjne w internet, to powinni wrzucać po prostu, bombardować całego Facebooka, YouTube'a, Instagrama, tam TikToka, Sroka i tak dalej i te wszystkie możliwe rzeczy, bo to jest tak banalne, tak proste, a tak mało osób o tym mówi. Nie wiem czemu. I temat jest taki. Bierzesz sobie pałki perkusyjne po prostu i robisz niewidzialne uderzenie w werbel, w niewidzialny werbel, którego nie ma. Ale już widzisz, jak te pałki ci się układają. Gdzie ten werbel musi być umiejscowiony, żeby to uderzenie było na samym środku. I robisz tak z każdym pojedynczym elementem, z każdym pojedynczym instrumentem perkusyjnym, czyli zaczynasz sobie od werbla, dalej lecisz sobie na przykład po tomach, dalej sobie lecisz po kreszach, tak? I tutaj też ważny temat. Tutaj nie tylko wchodzi w grę, załóżmy, ustawienie tego kresza, jeżeli chodzi o wysokość, ale też może być to ustawienie, jeżeli chodzi o kąt. Czyli uderz sobie w tego niewidzialnego kresza i dokładnie widzisz, jak ten kresz powinien być umiejscowiony, jak wysoko, może jak nisko, a może pod jakim kątem właśnie, żebyś go za bardzo za chwilę nie uszkodził i żebyś zaraz nie płakał, że ten kresz ci po prostu pęki, musisz nagle kupić nowy albo kombinować z jakimś wycinaniem czy inne tego typu eksperymenty. I poświęć na to dosłownie, no nie wiem, ile ci to może zająć w przypadku twojej perkusji. Mi to zajęło, myślę, no między tam pół godziny a godzinę tam spokojnie, ale jest to rzecz, która bardzo dobrze wpłynęła na moją jakość gry. Tutaj też może taka wzmianka a propos centrali. Zauważyłem, co ciekawe, duża ilość perkusistów ma tak ustawione bębny, że one są jakby po jednej osi, czyli centrala jest gdzieś tam wzdłuż tej linii werbel tom i tak się zastanawiam, bo właśnie ja na przykład dostałem podpowiedź, która sprawdziła się u mnie świetnie, więc załóżmy, że jeżeli sobie teraz usiądziesz za perkusją, to twoje stopy nie będą idealnie przecież równolegle siedzieć, prawdopodobnie. U mnie tak jest i z tego co widzę u większości perkusistów również tak jest, tylko mimo wszystko jest to tak trochę pod kątem. Więc warto sobie te pedały właśnie do bębna centralnego, czy też do hi-hatu, czy podwójna stopa, tak, ułożyć właśnie w ten sposób. Zobacz sobie, sprawdź, przetestuj. U mnie się to sprawdziło świetnie i podejrzewam, że u Ciebie również się może to sprawdzić świetnie. No i znowu, taki prosty temat, a tak mało informacji zewsząd o tym jest.
Wniosek jest taki, po prostu testuj, po prostu testuj, testuj to wszystko i teraz to też jest znowu proces na całe życie, bo twój aparat ruchu też się non-stop zmienia w trakcie gry, ponieważ znowu uczysz się jakichś kolejnych tonowych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I teraz pokażę Ci pewne wideo. I teraz jak być może zauważyłeś, ja tam zauważyłem dość konkretnie, też tam popełniłem pewien błąd w tym przejściu, które przed chwilą widziałeś, czyli obiłem o krawędzie toma dwunastki, który był właśnie przede mną. I dopiero to zauważyłem na wideo, bo jakoś podczas grania nie zauważyłem tego błędu. I dopiero po czasie, właśnie po opublikowaniu tego wideo stwierdziłem, że okej, ten tom dwunastkę warto trochę znowu pod ten kąt schylić. I udało się, czyli dzisiaj już nie obijam w ogóle krawędzi tego mojego toma, chyba że jakieś faktycznie pojedyncze uderzenie, ale to nie ma znaczenia, no bo to gdzieś tam wpisuję w statystykę błędu, normalna sprawa, jesteśmy ludźmi, ale po prostu koryguj to. Od razu, kiedy widzisz, że jakiś błąd notorycznie popełniasz, że tutaj nie uderzasz powiedzmy gdzieś tam w środek bębna, że obijasz o krawędzie, czy tego typu rzeczy, od razu to koryguj i będziesz widzieć naprawdę bardzo fajne postępy w twojej grze i w twoim komforcie gry. Jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób ty ustawiasz swoją perkusję, także daj znać koniecznie w komentarzu, sam jestem bardzo ciekaw, bo być może też się czymś zainspiruję i będę mógł też potestować z jakichś twoich pomysłów, które ty wdrożyłeś do swojej gry. Także jestem bardzo ciekaw i dzięki za obejrzenie tego wideo. Miłego dnia, cześć!